No i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, dziesiątym już odcinku Zagrajmy w X-Men Origins Wolverine. No i co, jest taka dwudziesta trzecia trzydzieści. Miałem cały dzień zapierdol, po prostu rano się obudziłem i o, jaki dzisiaj jest piękny dzień. Niedziela. Mam wolną niedzielę, nic nie robię, totalnie nic nie robię. Nie pamiętam, kiedy miałem... O, nie pamiętam, kiedy miałem ostatnio aż tak sporo wolnego czasu. To, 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 to jest genialne. Bałem się, że muszę tam wskoczyć, nie? Zaraz do tego dojdziemy i tak, o, będzie bosko. Wstaję do toalety, po czym dzwoni kolega, ej, słuchaj, idziesz dzisiaj z nami na piłkę na salę? No dobra, w zasadzie nic nie robię, dojdę. Potem dzwoni kolejna osoba. E, słuchaj, kiedy podjedziesz po replikę? Bo, bo ogólnie nie wiem, chłop-, nie wiem, czy wiecie, ale ja się w A S G bawię. No i miałem małe problemy z repliką. To też ją, e, pożyczyłem koledze, który trochę zna się na serwisie.
Hey, what's the word?
Koledze, który... Który... Wow. Koledze, który zna się na serwisie, dałem mu ją, a stary, wiesz co, zobacz, z-, zobacz, co tam jest. Jak z-, będziesz wiedział, co tam jest, to, to jakbyś mógł zrobić, to zrób, proszę. A jak nie...
Not much to report, H Q. There's... Wait a minute. I think I just heard something.
Jak, jak nie, to trudno, to ja to zaniosę do serwisu. No dobra, dobra. No i musiałem jechać oczywiście przez całą Łódź. Zeszło mi tyle czasu, że nie wiem, obudziłem się o dziesiątej, wyjechałem o jedenastej, e, potem od razu w zasadzie poszedłem na halę. No i byłem w domu o piątej, po czym po drodze się dowiedziałem, że mam jeszcze tyle rzeczy do szkoły do zrobienia, że nie wiem, w zasadzie rzadko przez tydzień mam tyle do zrobienia, co tutaj przez jeden dzień. Okej, co ja mam z tym robić? Aha, rozumiem, myślę, że muszę to wprowadzić do auta. I, i po prostu byłem taki zły. Jest to właśnie dwudziesta trzecia trzydzieści i ja raptem sobie zrobiłem dwie przerwy, jedną na kolację, drugą, żeby się wykąpać. Tak to przez cały czas miałem zapierdol. Okej. To trzeba tak obrócić. Teraz trzeba coś aktywować. To mi poka-, aha, dobra, tam jest jeszcze jedna osoba do zabicia. Tam trzeba jakoś wcześniej wskoczyć. Wydaje mi się, że to może być gdzieś tutaj. Nie. Ja się domyślę zaraz, co tu trzeba zrobić spokojnie. Chyba że... O, coś się z lekka zbagowało, no nic. Od drugiej strony pójdziemy, spróbujemy. Aha, i jeżeli to dobrze rozumiem, w tym momencie będziemy w stanie gdzieś wskoczyć, tak?
No chyba niekoniecznie. Aha, dobra. Sepcie już ogarnia. Dobrze to przesuwałem, tylko... Znaczy, dobry miałem plan z przesuwaniem, tylko trzeba to przesunąć w drugą stronę. Tak, o ile się da. Chwila, czy da się to tak obrócić, żeby to było tyłem? Niestety nie. Hmm. Hmm, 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 hmm. Dobra, wiecie co, jeszcze się tam wrócimy. Skąd przyszliśmy? Tam było można wskoczyć, bo tam pewnie coś jest. Może coś po drodze minęliśmy. Bo to mi każe, nie, no tędy mi nie każe iść. No tędy zdecydowanie nie, chyba że to jest jakiś komputer służący do uruchomienia. Nie, niestety nie. Czyli będzie trzeba iść tutaj, tylko nie wiem do końca co z tym autem. No bo to wygląda, jakby powinniśmy to teraz przesunąć, tak? Tylko co mi da przesunięcie tego tutaj? Bo, bo ja, ja, ja niekoniecznie rozumiem. Bo tutaj nigdzie raczej... Chyba że... Nie, tam raczej nie doskoczę. Dobra, spróbuję zrobić tak, jeszcze raz to tu zaciągnąć. Wrócimy z tym na swoje miejsce i spróbujemy wskoczyć na początku tam. Zaraz wam pokażę gdzie. O, tam, tam. Pchaj. Może się okazać, że tam zwyczajnie nic nie będzie, ale zawsze warto spróbować. Okej. Aha, tam się nawet wskoczyć nie da. No to bosko, to teraz po, totalnie nie mam pomysłu, co ja tu muszę zrobić. Tu w ogóle da się wejść? Da się wejść, dobra. To może jednak coś wymyślimy. Mm, tutaj nie. Mm. Co ja mogę z tym zrobić? Powinienem to opuścić, tylko nie wiem po co. Aha, myślę, że jak to... Dobrze. Myślę, że zaraz będę w stanie na to wskoczyć. Potem na tą drugą linkę, która tam zwisa. I stamtąd już się chyba jakoś będzie dało. Jeżeli dzisiaj skończę trochę wcześniej, to się nie gniewajcie, przepraszam, ale może się okazać, że już o takiej godzinie będę musiał spadać powoli.
Dobra. Dosunięte do końca. I okej. Co mam teraz? Aha, dobrze. Już wszystko jasne. Teraz po tym. I jakoś tam się przejdzie dalej. Tutaj widzę jakiś szyb wentylacyjny, nim spadniemy. Tu jest mutagen. Ale obawiam się, że to... Nie, proszę, nie mówcie mi, że ja tu tylko przyszedłem na marne. Okej, dobra, już widzę, co do złapania jest. Już się bałem, że tu dało się przejść, znaczy dało się przejść. Tutaj było przejście tylko po właśnie tego mutagena. Tego bym bardzo nie chciał. Zaraz się temu zajmiemy, to jest jeszcze jakiś... A nie, tu nie jest mutagen, tylko tu jest nieśmiertelnik. O, ten daje już tysiąc doświadczenia. Grab enemy. Jeszcze jakbyś załatwił drugiego po drodze, to by było pięknie. No to jest pięknie.
H Q, Weapon X is alive! I say again, Weapon X
Dobra, trzeba się nimi zająć. Będziemy stosowali szybką taktykę po prostu doskakiwania do ich wszystkich po kolei i dobijania ich. Skacz i ich dobijaj. To jest naj-, najefektywniejsze, tak mi się przynajmniej wydaje. Na grupę przeciwników, która stara się trzymać z daleka.
Leave while you're still breathing.
Może to jest za łatwe, ale jest efektywne. Dobra, już. Teraz coś innego zrobimy. No i co, czyżby to wielkie? No, tak myślałem. Ale na szczęście teraz to wielkie, to nowe wielkie, jeżeli można tak nazwać, bo z tych dwóch, dwóch przeciwników, z którymi walczyliśmy, to to jest najłatwiejsze. Najpierw się tylko może pozbądźmy tych, co strzelają. Dwa! Skurczybyki. Wow. Pad mi pad. Świetnie. Baterie mi padają w padzie. Zobaczymy, czy to się jeszcze zaraz rozłączy. Jak tak, no to nie wiem, przerzucę się na drugiego pada albo coś. Ale mam nadzieję, że to powinno jeszcze wytrzymać, przynajmniej do czasu końca nagrywania tego odcinku. Czy one są jakoś złączone, że mają jeden pasek życia? <laughs> Bo tak to wygląda. Hej, no czemu mnie złapałeś? Prawie, że mnie wyrzuciłeś za mapę. No nie, no to jest nie fair.
Tnij ich. Ucieknij. Poczekam, aż znowu się wyżyje. Tnij, tnij. Niemiłosiernie. No nie, oni są w dwójkę, mają przewagę, ale na szczęście nie umieją tu wchodzić, przez co mogę ich łatwo zbagować. Co, oni w berkę grają? Ten już pada. cztery tysiące sześćset expa, ładnie. Mam dwa skill pointsy, to mi się na razie raczej nie przyda. Kurczę, no znowu mi padł. Wiecie co? Ja sobie odłączę go. Odłączę, czy wyjmę akumulatorki z drugiego pada, który jest, obecnie mi służy do grania na Xboxie. Może się okazać, że są tak samo wyczerpane jak te. Ale przynajmniej spróbuję. Pięknie, jeszcze raz. Dobra. Teraz poczekam, aż mnie uderzysz. I myślę, że z-, za tym razem mi się nie uda ciebie wykończyć, ale za następnym już tak. A nie, za tym razem fajnie. Cieszę się. Dobra, gdzie teraz iść? Przez tą drogę, tak myślałem. Słyszę helikoptery. Może być gorąco.
Viper seven three, he's headed your way. A backup team is being dispatched.
Skacz. Aha.
Don't lose him!
No wal.
I'm the best at what I do.
No jeszcze ten jeden.
I'm just getting started.
Wow. No nie, a byli tak pięknie ustawieni. O. Kurczę, wiecie co? Najpierw się od nich odsunę i odbiję sobie tą rakietę. Bo nie chciałbym z niej dostać. Wow, czy ona się właśnie odbiła od... Tak, ona się odbiła od tego gościa z tarczą. No nie, te rakiety jednak biją. Te rakiety jednak troszkę biją. Dobra, odbiłem ją. Na szczęście, ciekawe, czy tylko tam wróciła w takie miejsce, żeby go zabić. No nie, bo widzę, że cały czas latają. Dawaj, dawaj, strzelaj tą rakietą. Chcę ją odbić. Geniusz zła. Musiałem tak. Dobra, ten załatwiony. Już wszystko czyste, można iść dalej. Tylko kwestia, czy to trzeba iść tutaj? Nie. Trzeba tutaj gdzieś iść. O, o, a tu widzę, że jest Fajnie, no teraz dają po tysiąc doświadczenia. Znaczy to jest w sumie logiczne, że czym później, tym więcej tego doświadczenia powinniśmy dostawać, no bo też większe są progi levelowe.
It's me, Nord.
Znaczy progi co ile punktów doświadczenia zdobywamy level, więc
Surviving that artillery strike was one thing, but I gotta hand it to you. That helicopter stunt was amazing.
to jest całkiem logiczne wyjście.
It's a shame I gotta put you down.
Dobra, wiecie co, pierwszy raz mam ochotę w tej grze naprawdę bić się, bić i tylko to robić.
See you soon, buddy.
Nie, nie, nie żadnego biegania, nic.
I'm looking forward to it.
Chociaż nigdy ani zagadek logicznych. O, jak pięknie. Sebek tylko poprosił i od razu się pojawiają. Nigdy w tej grze jakichś super zagadek logicznych nie lubiłem, ani skakania, nie skakania, to zdecydowanie. Ale, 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 jeszcze raz powiem ale. Mam naprawdę teraz taką ochotę na rzeź po tym całym dniu, gdzie musiałem się tak odstresować, tak wszystko zrobić.
Hey, Logan. It's Nord. Good to see you. Got you right in my crosshairs.
No dobra. W którą stronę ja powinienem lecieć? W tą?
Come on, Logan, your girlfriend's dead. You got nothing to live for. Why not give up?
Chyba tak. Jeżeli ja od razu polecę do tego snajpera, to to oznacza, że to było całkiem łatwe. Tak, to było całkiem łatwe. <laughs> Dobra, jestem ciekaw, czy ten snajper cały czas może mnie dorwać. Nie wiem, tak czy siak się najpierw nimi zajmiemy. Jak mi się teraz to podoba, jak odkryłem, że można ich wrzucać na te drzewa. Zobaczcie, jakie to jest piękne. No to jest naprawdę piękne. Tak się ich tylko pozbywasz po kolei. A oni się i tak niestety cały czas mnożą. I mnożą. I mnożą. No chodźcie tutaj. I mnożą i jeszcze raz mnożą. Wiecie co, już tak, już tak czuję, że nie, nie. Że nawet o drugim odcinku, który chciałem, nawet chciałbym dzisiaj nagrać, to nawet nie ma mowy, że jestem tak śpiący, że, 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 że tylko skończę ten odcinek i iść spać już. Nie.
Gonna be a pleasure.
A jutro do szkoły. Już tak bardzo nie wiem, co się dzieje, już tak słyszę, że po prostu mój komentarz jest na tak niskim poziomie, że czuję, że to będzie się aż nieprzyjemnie oglądało. Wszyscy gincie po kolei. W ogóle, którą mam minutę? czternastą. No jeszcze myślę, że około czterech minut możemy się pobawić.
Nie trafiłem w nim w drzewo. No, geniusz zła. Było wreszcie? Nie. Oni się tak będą... Nie, oni się chyba nie mogą tak w nieskończoność, bo tak to można by poziom wbijać i wbijać. Wreszcie. Wreszcie. Czy na pewno dało się ominąć tą walkę i po prostu sobie pójść? Ale skoro już gramy, to czemu by się tym nie rozkoszować? Bo akurat co jak co, ale w całej tej grze najlepsze są walki. Kto by się z tego spodziewał po slasherze, prawda? O, ale długi był ten epizod znowu w lesie. Znowu do budynków. Nie, te ciasne pomieszczenia są tak złe. Trrr. Mhm. Skacz. M jeden. Aha, dobra. Nie wiem, czemu czasami ta gra ogarnia, że gram na padzie, a czasami myśli, że gram na klawiaturze. Myszce. No tnij. Poczekamy, żeby woda nas nie oblała. No i skacz. Czy można na dół? Można. Tam widzę już kolejny nieśmiertelnik. Dobra, ale wiecie co? Czuję, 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 że tu się... Nie, no dobra, jeszcze do kolejnego checkpointu dojdziemy. Nie no, szesnaście minut tak trochę. siedemnaście w zasadzie. No to przynajmniej tak chciałem, żeby ten minimum osiemnaście minut było wyrobione. Dojdziemy do kolejnego checkpointu i skończymy. Skacz. Logan, skacz. A. Aha, muszę wejść wyżej. No dobra. Jak mogę wejść wyżej? Myślę, że jakoś tak. Nie? No to słabo, ale tak na pewno. Czemu ja tam nie mogę wskoczyć? Myślę, że to trzeba rozwalić i przeciągnąć, dopiero po tych skrzyniach będę mógł wskoczyć. Dobra, teraz już będę mógł. Skacz. Wow. To slow motion chyba powinno się w późniejszym momencie skoku odpalić. Ale to tylko takie moje małe spostrzeżenie.
Oh, you should have brought backup.
Mhm. Gdzie teraz? Na dół? Na dół. Tu jeszcze ich paru zostało. Jak, ale już po prostu czuję, że, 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 że tak nie mam co powiedzieć. Że to jest takie smutne. O. Wow.
Gincie. Czemu on nie zginął? Wow, fajnie, że tamtych... Tamci zostali poza... Zostali no poza moim zasięgiem, bo zostali po zewnętrznej stronie bramy. Gincie już proszę checkpoint, już chcę iść spać. Tnij.
I was just starting to have fun.
Okej, kwestia, czy teraz mi da checkpointa, czy jeszcze będę musiał się z nimi... Jest checkpoint. Dobra, wiecie co? Przepraszam, że dzisiaj będzie tak troszkę krótszy, krótszy odcinek, ale naprawdę umieram, umieram. Już chcę iść tylko spać. No więc co? Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić was do oglądania kolejnych odcinków i się z wami pożegnać. Hejka! Hej, jeżeli film, który przed chwilą obejrzałeś, ci się spodobał, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, a także dać łapki w górę.